Dzień dobry, 290. dzień z 365 dni z zapuszczania brody. Zapraszam. Dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj taki szybciutki filmik, a chciałbym Wam się pochwalić moim nowym zakupem. Kupiłem takie pudełeczko w Actionie za 26,95, czyli 27 zł. Już Wam pokazuję, co tu jest. Słuchajcie, dzisiaj trochę nietypowo, bo mam tu pranie, a nie chcę tego ściągać, bo przed chwilą zostało powieszone. Dobra, otwieramy pudełko i patrzymy, co tam jest takiego. 27 zł, no to się nie spodziewajcie, że Bóg wie co będzie, ale coś tu na pewno jest. Dobra, pierwsze to jest jakieś wypełnienie. Dobra, mamy pierwszą rzecz. I to jest grzebień. Taki grzebień drewniany. Powiem Wam, no, nawet dosyć spory. Za prosty to nie jest, ale może tak ma być taki łuk. No powiem Wam, grzebień fajny, naprawdę. No i kawał grzebienia, nie? Widzicie. Jak za 27 zł, to sam ten grzebień jest tyle warty. Dobra, taki grzebień. Nie wiem, z jakiego to jest drzewa. Następny. Wszystko w takich papierkach. Następny mamy Face Balsam, czyli jakiś balsam do twarzy, chociaż tu pisze Softens Beard and Skin. Chyba to jest jakiś balsam do twarzy. Pisze tu. Balsam do twarzy, tak, pisze to po polskiemu. Słuchajcie, no to 75 ml taki balsam. Dobra. Następne to jest szampon. Dwa w jednym, szampon i shower gel. Też 150 ml. Otwierany na taki słodki zapach. Nie pachnie to jakoś tam intensywnie, ale słodko. Następny, no to tu mamy olejek do brody, 60 ml. To za chwilę sobie użyję, zobaczymy. I ostatnie to jest jakiś wosk.
I to jest chyba do brody i do włosów. Jak się nie mylę. Kurde, nie mam okularów. Czekajcie 2 sekundy. No niestety, ale ten wiek i już trzeba mieć okulary. Dobra, już tu czytamy, co tu jest. Co tu pisze. Wosk do brody i... Czekajcie, co tu pisze do włosów? Kurde. Do włosów. Wosk do brody i do włosów. To jest następne i on wygląda taki przezroczysty. No fajnie pachnie, taki on jest taki jakby taki przezroczysty trochę. Tu jest ile? 50 ml. Do włosów to raczej mi się nie przyda. No i tyle. No i mamy olejek, ten wosk, balsam, a balsam do czego też jest? Balsam do twarzy, balsam do twarzy. Dobra. Następny jest szampon. I tu pisze co? Szampon i żel pod prysznic. Aha, szampon i żel pod prysznic. I ostatnie to jest grzebień. Dobra, ściągam te bryle, okulary. No i tyle za 26 zł. Weźmiemy sobie, wypróbujemy ten, albo ten balsam wypróbujemy. On jest do brody i do włosów, tak? Wypróbujemy ten balsam. Taki słodkawy zapach. I wygląda taki jakby, no jak wosk. No. Dosłownie jak wosk. No tak słodko pachnie. Nie wiem, z czego to jest oczywiście, bo na stronie Actiona też nie pisze. Mam nadzieję, że za ciemno nie będzie. Ten film za ciemny. Dobra. Tutaj weźmiemy sobie moim nowym grzebieniem. To dzisiaj taki szybciutki film. Dajcie znać, co sądzicie o takich wynalazkach za 27 zł. Tyle rzeczy, jak na pierwszy raz do kogoś, to dopiero zapuszcza broda, a nie chce kupować dużo, za dużo kasy. Na jakiś upominek komuś. Powiem wam, chyba nie jest złe. Wypróbujemy to i sprawdzę. Sprawdzę i wypróbuję. Dobra, dzisiaj gorąco was pozdrawiam i trzymajcie się, cześć.